Nieoficjalnie, Danuta Holecka ma już nową pracę. Co za zaskoczenie. Pojawi się na ekranach już dzisiaj wieczorem. Jeszcze nie tak dawno Danuta Holecka była znana jako twarz wiadomości w TVP. Po rezygnacji ze stanowiska szefowej zastanawiano się, jak potoczy się kariera kontrowersyjnej prezenterki. Okazuje się, że szybko znudził jej się przymusowy urlop. Gwiazda ma ponownie pojawić się na ekranach już w piątkowy wieczór. Danuta Holecka zrezygnowała z wiadomości. Co z jej karierą? Jeszcze do niedawno trudno było sobie wyobrazić program informacyjny bez udziału Danuty Holeckiej. Zmiana władzy sprawiła jednak, że dziennikarka szybko pożegnała się z prestiżową posadą i to bez godziwej odprawy. Jak tłumaczyła dziennikarzom, sama wielkodusznie z niej rezygnując. Miałam w umowie taki zapis, ale zrezygnowałam z niego sama. Taka jest prawda, mówiła wirtualnym mediom. Biorąc pod uwagę napiętą sytuację w TVP, wystarczyło tylko obserwować, jak w ślady Danuty Holeckiej pójdą inni pracownicy. W końcu wiadomości zostały zastąpione serwisem 19:30, a TVP Info ma otrzymać zupełnie inny plan na prowadzenie stacji. Gdy nowy zarząd próbuje od tygodni stworzyć bezstronne media publiczne, dziennikarka skorzystała z okazji, by znaleźć sobie nową pracę. Według nieoficjalnych doniesień dalej będzie pojawiała się na ekranach. Danuta Holecka ma już nową pracę? Wróci na ekrany? Była szefowa wiadomości jest tylko jednym ze znanych nazwisk, które zakończyły swoją współpracę z TVP po objęciu władzy przez wcześniejszą opozycję. Do telewizji publicznej powracają dawni dziennikarze, a dotychczasowe gwiazdy stacji znalazły alternatywę do szerzenia swoich poglądów. Część pracowników przeniosła się do stacji TV Republika, która większość widzów zyskuje drogą internetową. Prezenterzy zdążyli już utrzeć nosa nowym władzom w jednym z programów. Wśród nich pojawił się m.in. Michał Rachoń, a według doniesień Plejady w jego ślady ma pójść także Danuta Holecka.
Czym miałaby zająć się dawna prezenterka TVP? Portal zdradził szczegóły jej nowej posady. Padła też data programowego debiutu. Danuta Holecka debiutuje w piątkowy wieczór. Gdzie ma się pojawić? Za sprawą dawnych dziennikarzy TVP TV Republika zanotowała wzrost oglądalności. Licznik może jednak przekroczyć rekordową granicę, gdy na ekranach pojawi się Danuta Holecka. Według doniesień Plejady dziennikarka miałby już w piątkowy wieczór pojawić się na ekranach odbiorców. Była gwiazda wiadomości ma szansę poczuć się we własnym żywiole, ponieważ na nowym stanowisku miałby zająć się prowadzeniem głównego serwisu informacyjnego. W ofercie programowej TV Republika wydanie rozpoczyna się już o 19:00, czyli jeszcze przed nowym serwisem informacyjnym TVP. Widzowie z pewnością choćby z czystej ciekawości przekonają się, czy Danuta Holecka nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa w polskich mediach. Na razie prezenterka jednak nie komentuje sensacyjnych doniesień.